Hejka, tu znowu Ada. Zanim doszliśmy do tego momentu, że mogłam poprowadzić swoją pierwszą jazdę w terenie, to w międzyczasie przeprowadziłam już kilka zwykłych jazd. Nie pokazywałam i nie będę pokazywać wszystkich jazd, jakie prowadzę, bo nie sądzę, aby każda była ciekawa dla Was. I po drugie, i co najważniejsze, muszę uzyskać zgodę od rodziców dzieci, bo jednak na jazdach w większości są dzieci, zgodę na udostępnianie wizerunku ich dziecka, a przypominam, że jest to ciężkie przekonać wszystkich i wymaga czasu. No dobra, ale przejdźmy może do jazdy. Na początek przywitanie, przydział koni i tym razem wszystkie konie czekają na padoku. Pod moje skrzydła trafiła pięcioosobowa grupa zaawansowanych jeźdźców. Plus druga instruktorka, która będzie jechać na końcu w formie bezpieczeństwa przy tak dużej grupie i aby mnie sprawdzić. W Nowej Grani jest naprawdę dużo możliwości na tereny, a my jedziemy dzisiaj na taki nad wodą. Póki jeszcze jest ciepło, ten teren odbywał się jeszcze latem. Terenu nie prowadzę sobie tak o. Zanim do tego doszło, to ja byłam jako dodatkowy instruktor zamykający grupę, aby właśnie poznać same trasy. Tak więc dość sporo ich było, żeby spamiętać na przykład, gdzie najlepiej galop, jak daleko wyjeżdżać, aby zmieścić się w czasie i tym podobne. Było to dla mnie coś nowego, że musiałam się dość często oglądać za ramię, żeby sprawdzić, czy wszyscy nadążają i jak wygląda sytuacja z tyłu. Oczywiście musiałam również głośno sygnalizować przejście do innego chodu. Jedziemy w bardziej otwartej przestrzeni i są to zaawansowani jeźdźcy, więc mogą się bardziej rozproszyć. Nie muszą stricte jechać jeden za drugim. Mogliście zauważyć, że konie tutaj nie mają problemu z pokonywaniem wody. Jest to właśnie spowodowane tym, że są tu takie tereny i jeżeli jakieś się boją, to z czasem się przełamują. Jeżeli trafia się taki koń, którego to przeraża, to jest on indywidualnie do niej przyzwyczajany.
Okej, ale może teraz trochę o koniu, na którym jadę. Jest to Willow, ośmioletnia klacz rasy American Paint Horse. Jest to jedna z ulubienic stajni, głównie ze względu na umaszczenie. Można powiedzieć, że w tej jednej klaczce są dwa różne konie. Gdy jest w dobrym humorze, to pracuje bardzo chętnie, porusza się lekko, ale potrafi też być bardzo dramatyczna. Odmawia współpracy, rozprasza ją wszystko wokół i nie potrafi się skupić. Na moje szczęście nie miała dzisiaj złego humoru, więc raczej reagowała na wszystkie pomoce bez większego problemu. Ciężko by było, gdyby na przykład się rozpraszała i musiałabym ją mocno pilnować, szczególnie że musiałam pilnować też grupy. Ale na całe szczęście ten problem mnie nie dotyczył. No i tak by wyglądał pierwszy teren, jaki poprowadziłam. Jest to dla mnie coś bardzo nowego, szczególnie odpowiedzialne, musieć pilnować całej grupy. Jednak na placu jest to łatwiejsze, mniej różnych scenariuszy się może wydarzyć, a oczywiście trzeba też pamiętać o tym, że zazwyczaj konie są żywsze w terenie. Widoki były przepiękne, ale nie mogłam się na nich skupić tak, jakbym chciała. Właśnie ze względu na tą odpowiedzialność. Będę musiała tędy przejechać samej, aby się tym nacieszyć. Oczywiście nie myślcie sobie, na nic nie narzekam, po prostu jest to dla mnie kompletnie inne. I to na tyle dzisiaj, do następnego, pa!